Siemanko, witam Was niszczyciel 10 i w dzisiejszym poradniku przedstawię, jak zrobić serwer hamachi. Więc na początku wchodzimy w Minecraft.net. Później klikamy Download. Wchodzimy w Multiplayer Server. No i ściągamy Minecraft Server X i Minecraft Server Jar. Po ściągnięciu najlepiej wpakować to do folderu. Ja to już mam wpakowane. Otwieramy Minecraft Server. Dajemy uruchom. Czekamy. I czekamy chwilę. Czekamy chwilę, aż tutaj Wam dojdzie do 100%. Ja już nie muszę, bo już to rozpakowałem. Więc no, już możemy to wyłączyć, bo Wam się takie pliki pojawią. Później wchodzimy w serwer. Co najważniejsze, mamy tu serwer IP. Wchodzimy w logę main hamachi. Dajemy sieć, utwórz nową sieć. I wpisujemy tu, jak chcecie, żeby wasza sieć się nazywała, na przykład byle co tam możecie wpisać, loas, no hasło jakie chcecie, powtarzamy hasło i dajemy utwórz. Później zamykamy. No, wydajecie utwórz, a ja dałem zamknąć, ale wydajecie utwórz. Później dajemy tu kopiuj adres IPv4 i tutaj dajemy wklej. Ja już mam to wklejone. Teraz ważne jest Only Mode. Jak macie oryginalną, jak macie premium, to dajecie true, a jak nie macie premium, to dajecie false. Tutaj jest max player. No, możecie tutaj nawet dać miliard. Tutaj co chcecie, jak chcecie, żeby was serwer witał. Tych, co na niego wchodzą. Dobra. Tutaj wam wyskoczy takie coś i dajecie zapisz. No i żeby sobie dać OP, wchodzimy w Minecraft Server, znowu, dajemy uruchom, czekamy, no i dajemy tutaj ukośnik OP i swój nick, swój nick.
No i nasz serwer jest już zrobiony. Ale pamiętajcie, jak chcecie, żeby wasz serwer był uruchomiony, to musicie to właśnie włączyć. No to dziękuję, jak wam się podobało, to dawajcie subskrypcję i łapki w górę. To dzięki.